Cześć wszystkim, witam was w 24 odcinku z Bloons Tower Defense 5. Zdałem sobie sprawę, że do rozwinięcia maksymalnego oraz kupna oczywiście kolejnej wieżyczki do kolejnej małpki brakuje nam około 230 dolarów. A jak zdobyć 230 dolarów inaczej jak nie tylko poprzez zagranie pojedynczej mapki? I dzisiaj tak właśnie zrobimy, czy bardziej zagramy sobie dzisiaj dwie mapy. Jedną zagramy sobie, aby w końcu pokonać wielkiego, wrednego złotego balona i dostać z niego sporo kasy. I dzięki temu, jak zdobędę dużo kasy z tego też balona, to będziemy w stanie wykupić właśnie budynek do małpek magów i ją na pewno wypróbujemy albo na Z-Factor, albo na Park Pathie. Bo w sumie wydaje mi się, że może i ta kolejna jeszcze mapa będzie lepsza pod akurat ten budynek. Ale w każdym razie nawet nie muszę się starać, żeby pokonać tak naprawdę tego złotego balona, bo i tak jakbym nawet przeszedł tą mapę, wystarczy, żebym przeszedł tą mapę i już bym miał i tak na ten kolejny budynek. Ale w każdym razie, ponieważ tą mapę już kiedyś przechodziliśmy, to znowu kiedy już będziemy na tej 30 fali i będzie szansa na spotkanie tego złotego balona. Pewnie się zastanawiacie, dlaczego akurat teraz, kiedy mam budynek do bomb, do armat znaczy, dlaczego akurat teraz zdecydowałem się, że będę chciał spróbować zdobyć złotego balona? A właśnie dlatego będę go chciał spróbować zrobić, ponieważ mamy tą świetną umiejętność, która od razu nam rozwaliła. Zarąbiście. Tak, bo Moab Mauler okazuje się, że działa wyśmienicie wręcz na... Oj, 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 spokojnie. Działa wyśmienicie wręcz na właśnie złote balony i niszczy je praktycznie od razu. Więc dostaliśmy darmowe bardzo sporo kasy i no, w dodatku jeszcze jakiegoś tam agencika. Jak najbardziej kozacka rzecz, kozacka sprawa. No, ale tak, kolejne 85 fal będą wyglądać zupełnie identycznie, więc wydaje mi się, że to pominę tak i chyba nawet nie będę dochodził do setnej fali, bo to się zupełnie już nie będzie opłacało, bo dzisiaj i tak kończymy jeszcze jedną mapę i ją wtedy może dokończę dopiero do setnej, bo to jest kurde, prościzna, a my chcemy przecież wypróbować jeszcze dzisiaj inne zupełnie mapki, czyli magów, z którego jednego poza tym mamy za darmo, więc troszeczkę to będzie zmarnowanie, ale trudno. <laughs> Bywa. A dla ciekawości mogę w sumie jeszcze pokazać 85. rundę. Tak, mnóstwo zombów, a mamy mnóstwo skilli, które mogę wszystkie aktywować. I wszystkie moby od razu dostają mnóstwo bonusów. Elegancko. Mapka pokonana, 600 dolarków i 4 tokeny.
Czy mi się wydaje, czy te mapki robią szybciej od pierwszej do 85 rundy niż od 85 rundy do setnej? Wiecie, że może tak być, a to oznacza, że faktycznie do tej setnej rundy się w ogóle, ale to totalnie się nie opłaca w czasie. To więcej się zyskuje dosłownie nie robiąc nic. Ale dobra, no, złoty balon został pokonany. Dostaliśmy z niego naprawdę mnóstwo kasy. Mieliśmy przed chwilą 5000, a teraz już mamy... Oj, po co ja to odbierałem w sumie? Dobra, nieważne. Wyzwanie bez farm? <laughs> Może? Nie no, bez przesady. Zobaczę tutaj w sumie coś. Nic ciekawego, no dobra. No, 6200. Także oczywiście aktywujemy od razu budynek pod magiczne małpy. Pod magicznych magów. Tylko może jeszcze dokupię wszystkie poziomy, bo coś tu się mi popierniczyło. Co my tu mamy? Redukuje koszt. No super, zwiększa zasięg, bardzo dobrze. Dodaję dodatkowy atak. Wyszukujący jakiś. Dobrze. Nie wiem, co to znaczy. Przekonam się. I jeszcze wysyła 3 dodatkowe małe tornada na każde normalne tornado. Wow! To brzmi całkiem przyjemnie. O kurczę, nie wiem, czy to przeżyję, ale wydaje mi się, że chciałem spróbować zrobić wyzwanie i ukończyć mapę bez farm i być może nawet bez wioski. <laughs> Dlaczego chcę to kurczę robić? Zrobimy w sumie... Łatwiej będzie nam na tej mapie <laughs> bez tych dodatkowych ulepszeń. Dlaczego chcę spróbować bez farm i bez farm, znaczy bez farm i wiosek? Ponieważ zostawimy je sobie i wraz ze wszystkimi innymi wieżyczkami, które mamy w dosyć już sporych ilościach darmowych. Kolejny odcinek spróbujemy sobie zrobić kolejną mapę Extreme. Akurat dobrze się złoży, ponieważ nie mam praktycznie tam żadnych... Nie mam praktycznie tam żadnych argumentów, żeby w ogóle grać w tą grę przez najbliższe tam parę tygodni, więc powinno się tych darmowych mapek jeszcze więcej uzbierać generalnie. Dobra, ale teraz tak, gdzie postawić swoje wieżyczki, żeby najmniej mi spierniczyły grę? <laughs> Bez farm i wiosek może być ciężko. No ale dobrze, spróbujemy. Podwójną kasę i tak zostawię, więc powiedzmy, że trochę tego ułatwienia będzie. Dobra, niech będzie i to. Może pierwszy raz będzie się przydawać, żebym faktycznie jakieś te dodawał, znaczy używał umiejętności, być może jakiś. Coś w tym stylu. Dobra. Ponieważ tutaj będzie zwykła mapka ogniowa, to jeszcze w którymś miejscu chciałbym, o, może nawet w tym, małpkę pod tornada ulepszyć, jeżeli byłoby to możliwe. O kurczę, ale ekscytująco. Bez dodatkowych pieniędzy i wioski? No, może być ciekawie całkiem. Ciekawe, czy to się uda faktycznie. I na samych magach oczywiście. Raczej żadnych armat mi nie zależy kłaść. Chyba że... Oj nie. Oj, będziemy potrzebować wioski. To znaczy albo kupimy wioskę, albo jakąś wieżyczkę, która znajduje... Nam te całe kamuflaże. Dobra, jednak biorę wioskę. Kurczę, chciałem bez wioski, ale jeżeli tu są te kamuflaże... Albo dobra, zresztą wiecie. Poczekamy do tej rundy, aż się te kamuflaże zaczną pojawiać, co nie? I zobaczę, czy w ogóle one będą w stanie dotknąć tych kamuflaży, czy nie. Jeżeli nie będą w stanie dotknąć kamuflaży, ani też być może ich balonów metalicznych, to wtedy już będzie wiadomo, co trzeba rozwinąć. Dobra, no co no. Bounce Endless Flames and Nearby Bloons. No to bym chciał w sumie kupić na tej wieżyczce. Tylko może te Lightning Bolty też by się opłacało? Tak, żeby na razie na równo mniej więcej szło. No powiedzmy. Tak, i kolejne ulepszenie już będzie normalne. Dobra. A na której rundzie były te kamuflaże? Nawet nie pamiętam. Ani nie pamiętam, na której były już też żelazne, ale wydaje mi się, że kiedy już się pojawią, to doskonale będziemy to widzieć. Kurczę, bo jedyne mapy, które jeszcze potrafią wychwytywać kamuflaże, to jest Ninja Monkey i Bomb Tower. Dobrze, a gdybym zrobił tak, żebym kupił jedno to i jedno to, żeby w miarę możliwości jednak niszczyło te lidy, być może. Dobra, coś tu tam poulepszajmy. Ninja Discipline, Shuriken. Dobra, może to będzie lepsze w sumie, o. Dobra, no trochę innych wieżyczek postawiłem, ale spoko. Na razie wydaje mi się, że to wystarczy. Tak sądzę, na kamuflaży i na te inne. A, double shot, dobra. I teraz już pociśniemy tych magów, bo faktycznie coś... Już zaczynają być ulepszenia na tych... Albo dobra, jeszcze 480, dobra. <laughs> Teraz już się skupmy tylko na tych magach. Bo jeszcze mógłbym kupić tutaj ten tornado. I to tornado byłoby tutaj super nawet, bo by mogło cofać te balony naprawdę daleko. I inne tutaj wieżyczki mogłyby się nimi spokojnie zajmować. O! Kolejne kosztuje już aż 9000, dosyć sporo. A tutaj spróbuję ulepszyć ognisty.
4790. Kurczę. Czy ja pierwszy raz w ogóle w życiu gram bez ani farm, ani wiosek? Czy ja graliśmy w ogóle pierwszy raz w te piąte baloniki, to czy cokolwiek? O, a on potrafi jednak wychwytywać te kamuflaże. Mag, no nieźle. Znaczy, w ogóle mieliśmy możliwość korzystania z wiosek i chyba na farm? Czy nie mieliśmy najpierw się rozwinąć w ranku jakimś? Żeby mieć taką możliwość? Być może. Oj, pierwszy raz chyba wykorzystam te feniksy. <laughs> Przynajmniej raz tą umiejętność kupić chyba nie będzie najgorzej, tak sądzę. Ale ciśnie mak. 3000 tych balonów zniszczył. Dobra, co by to jeszcze można było sprytnego kupić? Kolejnego maga, który ewentualnie by tu rozwijał, czy może jednak poczekać na 9000? Ja poczekam na 9000. No i tylko 4 wieżyczki mam, a już jesteśmy na 37 rundzie. W porównaniu do tego, kiedy mieliśmy farmy i wioski. I jeszcze farmerów. No, trochę też więcej tych wieżyczek było na tę chwilę. Ale fajnie, takie troszeczkę wyzwanie. Dobra, no i fajnie, mamy tornado. Więc teraz możemy już kupić skilla, jak tylko uzbieram kasę. I mogę pomyśleć, co to więcej chcę następnego ulepszyć. No wydaje mi się, że chciałbym już wymaksować te dwie wieżyczki, skoro je już kupiłem. I być może będę po prostu kładł kolejnych magów. Tylko jak, w jakiej formie, o? W jakiej formie tych magów bym chciał? Chciałbym jak najwięcej skilli, czy jak najwięcej tornada? Może jedno i drugie? Po trochu? Nie będzie złym pomysłem? Dobra, te dystrakty byłoby naprawdę super tutaj kupić. Wydaje mi się, że nawet lepiej od dyscypliny. O, właśnie, bo teraz je trochę ogłusza, więc się spowalniają i super. O kurczę, no niezłe wyzwanie, <laughs> co zrobiłem. I to wszystko jeszcze na impoppable, więc mamy jedno tylko zdrówko. Dobra, i Bloonjitsu, i super. No to co, teraz więcej magów chyba, po prostu. Tutaj poukładam. Nie, a może poukładam na razie takich zwykłych magów po prostu jak najwięcej? Na razie bez ulepszenia ani w jedną, ani w drugą stronę. Dobra, teraz już nie stać. Więc pomyślę, żeby postawić jeszcze maga na dole kolejnego pod tornado. Może gdzieś tutaj. O. O, jest Moab. O kurczę, pieczone. Ale ten mag tutaj załatwił świetnie. Dobra, no. A, no tak, zapomniałem, że jeszcze przecież mogą... Zapomniałem, że przecież jeszcze mogą użyć tej umiejętności całej. O kurczę, przecież to będzie przerąbane. Bez wioski i bez tych, oj. Bez farm.
No nie pomyślałem o tym w sumie, kiedy tak zacząłem ten poziom. Oj. <laughs> No ale co, więcej pod skilla? Albo pod te brefy? Czy to mi daje tylko i wyłącznie jednego skilla? Ability. Tak. W teorii tak. A, bo tutaj jeszcze jakiś lightning bolt nie ma ulepszony, dobra. To jeszcze tu. No, ale ten mag tutaj cofający to jest nie najgorszy. O! No map, ale <laughs> daje radę. Bez problemu. Dobra, mamy możliwość tutaj już kupowania kilku skilli, ale z drugiej strony mamy tutaj za 9000 rzecz. Kolejnego cofającego maga bym chciał jednak chyba wymaksować najpierw. A dopiero potem kupimy umiejętność, tak sądzę. Ale całkiem sporo pieniędzy teraz leci. Tak bym chciał zwrócić uwagę. O, i cyk. Dobra, może Feniks? O kurczę, Feniks tutaj będzie naprawdę dobry, kiedy nie mamy ani farmy, ani nic innego. Po raz pierwszy w życiu w końcu jakaś ta się przyda umiejętność. O, o, o. O, o, o. Jak on się w ogóle długo ładuje, porąbało. <laughs> Strasznie, strasznie długo. No to co, jak najwięcej tych skilli? Albo na przemian? Z mapkami cofającymi może? Tyk. Kolejny tornado niech się rozwija. Dobra, jeden Feniks. Ale spoko, kiedy będę tak mądrze wykorzystywał te umiejętności, to być może nie przejdzie nic specjalnie. O dobra, kolejna umiejętność tutaj. Dobra, te cofające magi, ci cofający magowie to nie są całkiem źli. Ładnie sobie radzą. A może bym jeszcze umieścił jedną zwykłą małpkę, żeby tutaj cisnęła w lasty. O, Juggernaucik. Na last. No, też nie najgorszy pomysł. Właśnie, bo musimy teraz polegać na tej różności jednak. O, pięknie sobie radzi ta mapka. Pięknie, pięknie. Dobra, to co, kolejny Feniks. Albo Tornado. O, chwil. O kurczę, ci magowie nie poradzą sobie na te moaby. O kurczę, to jest pewien problem. Skoro oni potrafią nic na te tornada, tymi tornadami, na te moaby, to w takim razie najbardziej będzie opłacalne chyba po prostu jak najwięcej magów pod ogień, a potem spamowanie po prostu Po prostu tymi skillami na te moaby. Chyba jedyne wyjście. A w ogóle to teraz mógłbym coś w trochę lepszy sposób może porozwijać te... Znaczy w trochę lepszy sposób poumieszczać te mapki w ogóle. No zaraz się... Oj. Zaraz się okaże, że ja w ogóle nic nie sięgnę żadną małpą. Dobra, cyk, cyk. O, kolejne mapki. Ale dobra, mam już 4 skille. Może coś z tego wyjdzie, może coś z tego wyjdzie. Dobra, może jeszcze jedna gdzieś. Powiedzmy może gdzieś tutaj. A, nie wiem, czy to było bardzo opłacalne miejsce. Kurde, może jednak nie. Ale dobra. Wszystkie rozwinięte na 2-2. Dobra. To teraz na 4000 skill. O! Feniks 1. Czy wystarczy jeden? Wystarczył jeden jeszcze. Super. <gasps> Jak oni daleko w ogóle cofają te balony. Jak to jest świetne. I mamy coraz więcej skilli. Za chwilę jeszcze będzie kolejny. O, i kolejny ranking w ogóle wbiłem. 57. Fajnie. Oj, ta mapka tutaj była bardzo przydatna. Tak patrzę. A może jakbym jeszcze... O właśnie, mogę tutaj dotrzeć. A jakbym jeszcze zrobił Moab Maulera jednego, jedną bombę taką. Taką bylełaby tylko niszczyła te moaby. Tylko w jakim miejscu? W tym czy w tamtym? Może w tym? Moab Mauler ekstra. Nie wiem, czy pod umiejętność koniecznie ją chcę rozwijać? A chyba niekoniecznie. Tak sądzę. No i oczywiście tak. Strong. <laughs> Kurczę, dopiero ją co kupiłem i już 1000 ponad załatwia. A ci magowie? Też tam trochę robią. O, ten aż 35 tysięcy, wow. Nie, no radzą sobie ładnie. A tutaj ninja? 20 tysięcy z kolei. Ale ich porąbało. Dobrze kupowałem, znaczy powykorzystywałem trochę tych darmowych wieżyczek innych. Jeszcze mogłoby się okazać, że to by była lipa zupełna. Dobra, oczywiście kolejne skille próbujemy rozwinąć. No więcej tornad chyba nam się nie przyda niż 3, tak sądzę. Tak mi się wydaje. Nawet już te wieżyczki, które w tej chwili rozwinąłem, radzą sobie w sumie wystarczająco. Przeciwko tym wielkim sterowcom. No, nawet jak zaatakują mnie sporą ilością tych czerwonych, to i tak nie są w stanie przejść. I nawet mamy 74. rundę, bez wiosek, bez farm. Wow. Może nie na samych magach, ale wciąż. Oczywiście sprawdziłem przy okazji w trakcie pauzy, czy faktycznie wykorzystałem ten budynek do małpek, ale no tak, to zrobiłem to. Więc to nie jest tak, że znowu pod jakiś bezużyteczny dom gramy, nie? Budynek.
No nawet nie muszę wykorzystywać tych skilli, kurczę. A możemy je po prostu zbierać tylko. Jest w coraz większych ilościach. Dobra, spróbuję teraz może gdzieś tam. Oj, nie, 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 nie chcę Glukanera. Oj. To było trochę niebezpieczne wyglądające, więc chciałem już wykorzystać tego skilla. Wiem, że się może to nie opłacało, ale jak zobaczyłem, jak cofają te regrowy, to się trochę wystraszyłem. <laughs> Bo jednak cofanie regrowów to nie jest dobry pomysł. Dobra, skill. Jeden. Skill drugi. Dobra. No powoli tutaj trzeba będzie sporo tych skilli używać, bo już zaczynają wysyłać na mnie tak dużo sterowców, że to powoli przesada jest zupełnie. I chyba coraz więcej skilli będę chciał jednak. Dobra, to może teraz coś tutaj. Przy jednym z magów cofających, pięknie. O, 78 runda. 8 skilli. Niepotrzebnie trochę użyłem tego Feniksa, ale dobra, trudno. Tyle tam niszczą tych balonów. A ja cały czas gram jeszcze na tym double cash modzie, a to aż tak nie pomaga, jak się nie korzysta z tych farm w sumie. Uhuhu. Dobra, pojedyncze czerwone sterowce nie jest najgorzej. Mogę umieścić kolejnego maga, bo mam sporo pieniędzy, tylko w którym miejscu? Może tutaj? Cyk, cyk. Oj, sporo niebieskich, ale chyba dadzą radę. Dobra, dali radę. A teraz mnóstwo czerwonych, dobra. Feniks 1. Feniks drugi. I chyba wystarczy, tak sądzę. Dobra, ekstra. Ale teraz sporo kasy dostaję, więc mogę pospamować trochę tymi Feniksami nawet. Niech będą dwa Feniksy. Oj. Jeszcze jeden się przyda, czy... Nie, dobra. Nie trzeba. Dużo, dużo kasy, super. To może teraz coś takiego, że tutaj umieszczę? O. Aż nawet nie wiem, czy w ogóle to wszystko sięga. Kolejny Feniks. 10 Feniksów, ale kozak. A już 11. No może to się uda, no już 83 runda. No na ostatnią pospamuję tymi Feniksami. <laughs> Na pewno. A jak uda się... Właśnie, bo ani razu jeszcze nie wykorzystaliśmy więcej niż 3 w ciągu jednej rundy. Więc może będzie to miało jakiś sens. Dobra, jeden Feniks. Drugi. Wystarczy. Pięknie. I co, to jest ostatnia runda, nie? Dobra, to 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. O, te więcej tych. Więcej, więcej was. Więcej, potrzebuję więcej. Oj.
Więcej tego. <laughs> Ciekawe, czy tam w ogóle dotrą, ale już nie wiem. Więcej Feniksów? O, rety, aż musiałem to spowolnić, bo się tak wystraszyłem. A! Po co ja tak wykorzystałem je naraz? O, rety, dajcie radę, dajcie radę, więcej Feniksów. Udało się, ale niestety musiałem wykorzystać trochę kolców. <laughs> Trochę musiałem wykorzystać kolców, niestety. Ale koniec końców się udało. Ja pierniczę, to była najcięższa gra, jaką grałem do tej pory. O rany. Na samych magach, bez wiosek i bez farm bananów. No, to było niezłe, naprawdę spore wyzwanie, ale cieszę się, że się udało. Czy się opłacało wykorzystywać od razu wszystkie skille, jakie tam były? Nie wiem. Może tak, może powinienem je użyć jeszcze szybciej. W każdym razie, zdałem sobie sprawę, że wychodzimy i także ten, może w końcu jednak rozwinę zmniejszenie cooldownu. <laughs> No bo już ja pierdzielę, po prostu gdybym miał lepszy cooldown, to w sumie byłoby znacznie, znacznie łatwiej. No. Ja. Może jeżeli miałbym zrobić kolejne wyzwania, to sobie to na zaś rozwiniemy. <laughs> Przynajmniej trochę. Na czwarty poziom niech będzie. W tej chwili mamy 8% zmniejszenia. Czy to dużo, czy to mało? Trudno stwierdzić. Ale w każdym razie tak otoż będzie rozwinięte. Więc plan na kolejny odcinek jest taki, że zrobimy sobie mapkę Extreme, a przed tym będę oczywiście znowu nieaktywny przez ileś tam x tygodni, żeby nazbierać jak najwięcej tych darmowych wieżyczek, żeby ta Extreme mapka poszła tak samo łatwo jak ostatnia, którą robiliśmy. I być może już odblokowaliśmy nawet, właśnie, czy odblokowaliśmy już tą mapkę ostateczną, ostatnią, czy jeszcze średnio? Bo w końcu wbiłem trochę tych ranków. A nie, potrzebuję 60 ranku, no cóż. Czyli zrobimy najpewniej... A może zrobimy jakiś Toxic Waste, coś takiego. To też są całkiem ciekawe mapy. Nawet jak nie ostatnie. 57 rank, czyli jeszcze jakieś 5 odcinków może i się uda wbić 60. Trochę optymistycznie. I wtedy odblokujemy ostatnią mapę i coś tam się pobawimy. Dobra. Koniec przedłużania, dziękuję za oglądanie, zapraszam na kolejne filmy. Na razie.